Pozabijam was wszystkie! Wiem, że pan nie lubi tych pieprzonych bobrów. A ja zrobię z nimi porządek. Tylko niech mnie pan nie wyrzuca, proszę. Bo ja już się nie mam gdzie podziać. Ja nie mogę wrócić do domu. Ja z nimi zrobię porządek. Ja ich wygonię na pierdolony koniec świata. Tylko niech mnie pan nie wyrzuca, błagam.
Chodź do mnie. No już, chodź. Nie trzeba ich wyrzucać. Niech tu zostaną. Nie przeszkadzają. Ja je nawet polubiłem. A niech se tu nurkują. Pływają, nie wiem, żabką. Ukrytym kraulem. Nawet na grzbiecie. Chuj im w dupę.